Przepraszam najmocniej.
Miśki, pryskać do środka.
Czekamy na dziewczyny z Chodźcie, chodźcie.
To tam.
E, przepraszam,
Jest ochrona.
To
Chyba jakiś nowy ten.
Styka pod łapetęką.
Eee, on jest pijany, permanentnie.
Jakie polecenia? Jestem normalny.
Chyba kiepsko
Co, co mi pan robi tutaj? Dlaczego? Ale jakich poleceń? Kręćcie to, kręćcie to. To jest faszyzm. Kurwa, weźcie, kręćcie to.
Panie Marcinie,
Nic nie robiłem, nic nie robiłem, absolutnie. Kręćcie to!
A Jakubik powiedział, że Panie Marcinie, nie będę dziesięć razy.
Dobrze.
Ale ma fajnego psa. Ale w ogóle zauważyłeś, jaki obóz proszę nam sobie tutaj postawić.
Jak mam?
Panie Marcinie, proszę tutaj wystawić.
Co pan robi?
Proszę sobie normalnie usiąść.
No to jak mam usiąść?
Tak, o jak pan się...
Kręćcie to wszyscy panowie! Pieprzcie to Romana, jebać Romana, kurwa! I tyle. Weźcie to wszystko. Kręćcie to, panowie, proszę was. To jest faszyzm, to jest faszyzm.